Dzień dobry. Jesteś prawdziwy? <laughs> Jesteś.
Mm, mhm.
To nie był sen.
Nie. Widzisz, ja z kolei w ogóle nie zasnąłem dzisiaj.
Bo?
Bo się bałem. Bo się bałem, że jak się obudzę, to znikniesz.
Mm. Mhm.
A jest z nami ktoś jeszcze?
O, Piksiu.
Bardzo głodny.
Mm. Ja też.
Tak?
Mhm.
Idziemy?
Mhm.
Piksel! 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 Chodź! Chodź, chodź, chodź. Chodź, Piksiu!
Chodź. Chodź. <laughs> Piksiu, hop. No chodź. Łapka. Czekaj. <laughs> Musisz mi pomóc, bo nie będę.
Piksel! Zostaw dziurę, chodź, idziemy. Chodź, chodź, chodź.
Zgłodniał. No.